No cześć, dzień dobry, witajcie w wrap-upie, czyli podsumowaniu czytelniczym stycznia. Słuchajcie, udało mi się przeczytać 8 książek, 6 przeczytałam tak fizycznie, 2 przesłuchałam w audiobooku. Zacznijmy sobie od książki, którą właśnie czytałam w styczniu jako pierwszą, powiedzmy, kończyłam ją jeszcze, bo zaczęłam w grudniu, czyli Chłopak, który otworzył drzwi do wszechświata. Odsyłam Was do reading vloga, tam mówiłam o niej więcej. No i tutaj tylko wspomnę, że to jest dla mnie takie dwie, no dwie i pół gwiazdki zachęci, powiedzmy. Mamy tutaj właśnie historię chłopca, jego brat popełnia samobójstwo, no i ten nasz główny bohater musi sobie poradzić ze stratą sam, bo nie ma przyjaciół, on jest takim troszkę odrzutkiem. W domu też on nie uzyskuje takiego, wiecie, wsparcia od rodziców, żeby sobie z tym wszystkim poradzić. Moment, to się nagrywa czy nie? No i tak, co mi się w tej książce najbardziej nie podobało, to zbyt duży kontrast między jakby treścią, przekazem, a wykonaniem tego i przekazaniem tego, i tutaj mam na myśli dialogi i bohaterów, bo faktycznie przekaz tej książki jest ważny, ale to, jak autor to zrobił, to w ogóle dla mnie jest jakieś nieporozumienie, bo mam wrażenie, że ci bohaterowie mieli taki fiu bziu w głowie, te dialogi były momentami takie kiczowate i nagle główni bohaterowie mieli taki zryw głębokiej myśli, przemiany, takie... Jeszcze o fabule tak szybko <laughs> opowiem, bo tutaj właśnie to jest historia tego chłopca, ale to wszystko dzieje się w oparciu o listę zadań, którą jeden z uczniów, takich wiecie, bad boyów, dostał od Boga, ponieważ on uległ wypadkowi, tam twierdzi, że on widział Boga i ten Bóg dał mu tą listę zadań do wykonania, żeby odmienić tę szkołę i żeby ta szkoła stała się lepszym miejscem. No i tutaj oczywiście to też takie dosyć oklepane, że właśnie bad boy i odrzutek łączą siły i zmieniają świat, zmieniają szkołę, zmieniają ludzi i wszystko jest takie wow. Te dialogi były bardzo cringe'owe i teraz też zastanawiam się, czy to wina autora, czy poniekąd tłumaczenia, bo tak też może być, że tłumacza może troszeczkę jej tutaj poniosło z tą młodzieżowością. Ciężko mi to ocenić, ale w każdym razie ja nie <laughs> będę polecać tej książki. A dla odmiany, przykład dobrej młodzieżówki to Cały ten czas Hani Czaban. O niej też jest vlog, ostatni vlog, tam Was odsyłam, jeżeli chcecie więcej posłuchać. Czy zaraz mi spadnie telefon?
Fantastic. Mamy tutaj historię świata, w którym zatrzymał się czas. I mamy w kółko ten jeden dzień od wielu, wielu, wielu dni. I nasza główna bohaterka Mar i jej przyjaciel Artel chcą dowiedzieć się, co się stało, co było wcześniej, zanim to się wszystko wydarzyło i czy można to jakoś odkręcić. I bardzo podoba mi się to, jak Hania tutaj cały świat skonstruowała i również konstrukcja bohaterów zasługuje tutaj na uznanie, bo są to bohaterowie z krwi i kości, ja darzę ich ogromną sympatią i ja generalnie Wam bardzo polecam. I sam fakt, że jest to debiut i to jeszcze 17-letniej dziewczyny, w moich oczach to po prostu ta książka jeszcze zyskała. I faktycznie może zakończenie pozostawiło dla mnie troszeczkę niedosyt. Ja byłam pewna, że to będzie drugi tom, a się okazuje, że to jest jednotomówka. Mamy tutaj otwarte zakończenie. No i jeszcze faktycznie rozmawiałam z paroma osobami i wyłapaliśmy taką nieścisłość małą, a mianowicie to, że niby ten czas stanął faktycznie, w sensie jakby data kalendarzowa się nie zmienia, ci ludzie się nie zmieniają, ale oni normalnie żyją, hodują rośliny i jakby w momencie, gdy następuje ta burza i dzień zaczyna się od nowa, to oni jakby nie wracają do punktu wyjścia, tylko żyją sobie dalej. Więc to jest taka mała nieścisłość, ale słuchajcie, no debiut. I na to wszystko, co tutaj Hania nam zaserwowała, ja jestem w stanie przymknąć na to oko. Już nie wspomnę oczywiście o wydaniu, które jest absolutnie przepiękne. Jedna z najpiękniejszych książek na mojej półce. I jeszcze raz tutaj Haniu, szapoba. Naprawdę szacun, kawał dobrej roboty. Pozostając w temacie młodzieżówek, wow, przeczytałam 3 młodzieżówki. No to jest Marina Zafona. Było to moje pierwsze spotkanie z tym autorem i słuchajcie, jakże wyśmienite. Klimat tej Barcelony, takiej mrocznej, Zafon wymalował na kartach tej powieści po prostu przepięknie. Ja się czułam, jak ja bym tam była z tymi bohaterami i chadzała z nimi tymi wąskimi uliczkami. Telefon zaraz znowu spadnie. What the heck? Mamy tutaj, wiecie, motyw takiego tajemniczego domu. Historia jest przepięknie skonstruowana, to jest taka siatka różnych wydarzeń, taka nić i pod koniec ten supełek jakby się zawiązuje i zbiera te wszystkie, wiecie, ziarenka sypnięte po drodze i to wszystko układa się w jedną całość, tak jakbyśmy układali puzzle przez całą historię i na koniec to po prostu się tworzy piękny. Okej, kadr już w tym filmie zmienił się trzeci raz. Naprawdę to jest sztuka moim zdaniem, zrobić coś takiego, porozrzucać tyle tych okruszków po drodze i później to wszystko zebrać w całość i niczego nie pominąć. Powiem Wam, że ja zorientowałam się, jakie będzie zakończenie.
Tak się troszkę spodziewałam i później padło takie jedno zdanie i ja już wiedziałam, w jaką stronę to pójdzie. Jednak absolutnie mimo wszystko ja dalej bardzo to zakończenie przeżywałam. Myślałam, że będę na nie przygotowana, nie byłam. Popłakałam się. Ono jest takie delikatne, nie jest takie właśnie pompatyczne. Ona jest taka momentami troszeczkę straszna. Miałam lekkie ciarki, ona nie jest długa. A mimo wszystko w tej książce zawarte było wszystko, co najlepsze i to w taki wyważony sposób, że ja naprawdę bardzo dawno tak dobrej historii nie czytałam. I mam wrażenie, że ona w moich oczach zresztą rośnie tak z dnia na dzień coraz bardziej. I dziękuję jeszcze raz Olci za tę książkę, bo od niej ją dostałam jako mój prezent świąteczny. Naprawdę wstrzeliłaś się, Olcia. Fantastic. Piękna była i by the way, czytaj. Słuchajcie, montuję ten klip, ten film i jeszcze chciałam o Marinie wspomnieć, bo to, co mnie tam urzekło, to jest nastoletnia miłość. To, jak Zafon pokazał naszego głównego bohatera, jak on jest zafascynowany postacią Mariny, to ja momentami sama miałam motylki w brzuchu. To właśnie jest idealny przykład takich pierwszych nastoletnich miłości. I za każdym razem, gdy Oskar pięknie coś mówił o Marinie, to ja to czytałam z takim uśmiechem i spijałam te wszystkie jego słowa z tych kartek, że naprawdę to było tak urocze.
Ekipa do naprawy świata. Jak 10 milionów gatunków staje na głowie, by uratować Ci tyłek. I to jest książka wydawnictwa Znak.
I powiem Wam, że jestem troszkę rozczarowana. Ona jest pięknie wydana, to znaczy ma piękną oprawę. Mamy takie czarne początki rozdziałów. Widzę, że to się zaczyna robić coraz bardziej popularne w wydawaniu książek, bo to też było w Mexican Gothic i właśnie w Cały ten czas. Pierwszy minus, jaki tutaj mam do zarzucenia i od razu rzucił mi się w oczy, to jest brak ilustracji. Bo jest tutaj sporo ciekawostek i fajnych rzeczy i ja sobie musiałam to dodatkowo googlować, żeby zobaczyć, jak tam na przykład pszczoła storczykowa wygląda. Wygląda tak albo tak, nie wiem, gdzieś tu Wam wrzucę, żebyście mogli zobaczyć. Piękne stworzonko i tutaj jest dużo takich rzeczy, które ja musiałam sobie googlować. Nie, żeby to był, wiecie, jakiś tam wrzód na tyłku, <laughs> ale jednak bardzo ułatwiłoby mi to czytanie, ja bym nie musiała się rozpraszać, więc myślę, że naprawdę fajnie taką książkę takimi obrazkami czy jakimiś tam grafikami wzbogacić. Dodatkowo na początku miałam wrażenie, że ja w ogóle nie powinnam istnieć i powinnam przepraszać wszystkie istoty żyjące na tej planecie za to, że żyję, że ja piję wodę, że oddycham i że korzystam z zasobów natury. Owszem, jako ludzkość jesteśmy
szkodnikami dla tej planety, tak jest. No i nie zawsze korzystamy z tych zasobów mądrze i ta książka to właśnie pokazuje. Ale myślę, że ten moralizatorski ton był tutaj za mocny, ja się czułam momentami źle. W posłowiu dostałam najwięcej informacji o tym, w jakim stanie jest ta planeta. Dużo rzeczy moim zdaniem tutaj było zbędnych, takich ciekawostek na temat różnych gatunków, ale nie za wiele o tym, jak one faktycznie mi ratują ten tyłek, tak? Jak to jest w tytule, więc no po prostu nie dostałam tego, czego się spodziewałam. Jeżeli szukacie ciekawostek ogólnie, które może niekoniecznie są związane z katastrofą klimatyczną i z ekologią, no to będzie ok. Ja szukałam tutaj właśnie czegoś więcej na temat właśnie ekologii, katastrofy klimatycznej, już się trochę powtarzam, no ale no taki jest tytuł, tak? Ekipa do naprawy świata, jak 10 milionów gatunków staje na głowie, by uratować ci tyłek, no bo jesteśmy już w kropce, słuchajcie, naprawdę ta katastrofa klimatyczna, ona już jest, ona już się zaczęła. Więc moim zdaniem tego tutaj było za mało. Było więcej takich randomowych ciekawostek niż samych faktów na temat stanu naszej planety. Ja nie mówię, że ich tutaj nie było wcale, bo były, aczkolwiek moim zdaniem tego było za mało i trochę jakby sama autorka zagubiła się w tym zamyśle i formie tej książki i tego, co ona faktycznie chciała tutaj przekazać. Jeżeli szukacie ciekawostek, no to spoko. Na temat natury i tak dalej jak najbardziej, ale jeżeli chcecie się zagłębić w ekologię, no to tutaj już tak niekoniecznie. No faktycznie było powiedziane, że w 2050 roku na przykład Londyn będzie miał klimat Barcelony, a jego temperatura wzrośnie o 5,9 stopni Celsjusza i takich innych dosyć ciekawych rzeczy, tego jak lasy przywałowe, nie wiem, czy teraz nie przekręcam, jak co to Wam poprawię, były znacznie bardziej skuteczne niż fizyczne wały. To jak właśnie człowiek ingeruje w tę naturę i myśli, że ochroni świata, wcale tego nie robi, tylko robi więcej szkód. I było to udowodnione na przykład w trakcie tsunami i tak dalej, czy tam jakichś innych katastrof związanych z powodziami, że w momencie, kiedy były takie lasy przywałowe, to one nie dość, że lepiej broniły tereny przed powodzią, to jeszcze szybciej odprowadzały tę wodę z powrotem, a w momencie, kiedy one były wycięte, zastąpione wałami wybudowanymi przez człowieka, no to ta ich efektywność była znacznie mniejsza niż ta naturalna. Jeszcze, przypomniał mi się taki jeden eksperyment, którego totalnie w ogóle nie rozumiem. <laughs> Dla mnie to był totalny absurd, a mianowicie jak jeden pan wpadł na pomysł, naukowiec, że zrobi ileś tam tysięcy, chyba z 300 tysięcy, słuchajcie, larw z plasteliny.
I on na drucikach. I on je porozwieszał tam na drzewach, żeby później móc zobaczyć, czy jakie organizmy tam żyją. Więc tam robaczki sobie na tych larwach siadały, tak, i gryzły i później ten pan sobie analizował wedle tego zgryzu i śladów, jakie były pozostawione na tych larwach, właśnie różne owady i inne takie stworzonka. No karmić po prostu plasteliną inne żyjątka tylko po to, żeby przeprowadzić badanie, no chyba nie tak za to powinniśmy się zabierać, tak? Zwłaszcza jeśli jest to naukowiec, który chce chronić planetę. No dla mnie to po prostu ja doczytałam i przecierałam oczy ze zdumienia. Więc no niestety nie jestem pewna, czy tę książkę będę polecać, a szkoda. Będąc w temacie katastrofy klimatycznej i ekologii, mamy tutaj Samosiejki Dominiki Słowik. Ponownie moje pierwsze zdarzenie z tą autorką, nie ostatnie, to na pewno, bo chciałabym się zaopatrzyć w zimowlę, dlatego że urzekł mnie jej styl, bardzo taki ekscentryczny, wyjątkowy. Tutaj mamy literaturę piękną, zbiór opowiadań w kontekście właśnie ekologii, katastrofy klimatycznej, natury człowieka i jego lęków i tego, jak bardzo z tą naturą jest związany, więc to jest naprawdę ważna pozycja. Przepięknie tutaj są przedstawione te tematy. Były opowiadania lepsze, gorsze, ale od pierwszej strony ona wzbudziła we mnie taki niepokój właśnie przez klimat tych historii i też tego, jak autorka wywołała we mnie takie, wiecie, refleksje. Ja automatycznie zaczęłam się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, które robię źle, które robię dobrze. Może powinnam coś zmienić, spojrzeć na coś troszkę innej perspektywy. No i wydanie też jest absolutnie przepiękne, to Wam pokażę wklejkę. No cudo. I to jest wydawnictwo literackie, także naprawdę szapoba, bardzo dobry zbiór opowiadań. Jeżeli taka tematyka jest Wam bliska, to myślę, że koniecznie musicie się zapoznać z tą historią. Mexican Gothic. Książka, o której było niesamowicie głośno na Bookstagramie i na Booktubie. Tutaj ponownie mamy te rozdziały takie <clears throat> w innym kolorze jakby oznaczone. Wydana jest przepięknie, absolutnie przepięknie. Treść też jest taka niepokojąca, to jest taka literatura grozy, meksykański folklor. Mamy tutaj taką opuszczoną rezydencję, ciemną, zgniłą. W niej jest kuzynka naszej głównej bohaterki, która jest tam uwięziona i prawdopodobnie coś dzieje się nie tak z jej zdrowiem psychicznym i nasza główna bohaterka Noemi jedzie sprawdzić, czy wszystko jest pod kontrolą. No i niestety dziewczyna też tam utknęła, ale próbuje rozwikłać tajemnicę tego domostwa. A jest ona dosyć intrygująca. Jednak mam wrażenie, że za tą książką nie stoi nic więcej niż po prostu czysta groza. Momentami było obrzydliwie. Ja muszę przyznać, że do 200 stron troszkę się wynudziłam.
Nie czułam się jakoś bardzo zaangażowana. Od 200 strony to tak ruszyło i to ostro. I wtedy to po prostu musiałam oczy trzymać, bo mi prawie wychodziły z orbit, naprawdę. Były momentami <laughs> bardzo obrzydliwe opisy. Jednak poza tym ja mam wrażenie, że ta książka nic więcej mi nie zaserwowała. Wszystko było jak na tacy, nie było tutaj jakby w niej nic więcej między wierszami. Muszę jednak przyznać, że Naomi, czyli główna bohaterka, stanie się jedną z moich ulubionych postaci kobiecych, bo była ona bardzo taka niezależna, znała swoją wartość, nie dała sobą manipulować i konwenanse to w ogóle nie były dla niej. Ona bardzo jakby odstawała od tego wzoru idealnej panienki z Meksyku właśnie w tych czasach, kiedy ta książka ma miejsce. Generalnie spoko, jeżeli chcecie się rozerwać i na przykład zanurkować w ten świat grozy, to to będzie dobra książka dla Was, ale jeżeli już czytaliście bardzo dużo książek w tej tematyce, to myślę, że ona Was niczym nie zaskoczy i nie da Wam niczego więcej niż to, co już zdążyliście gdzieś tam poczytać. Ale generalnie nie była aż taka zła. Jeżeli chodzi o dwie książki, które przeczytałam w audiobooku, to chciałabym zacząć od Wron Petry Dworakowej. Książka króciutka, bo chyba audiobook w przyspieszeniu przesłuchałam w 2 godziny, a ja słucham w przyspieszeniu 2.0 i powiem Wam, wow. Ja od pierwszych stron już byłam zalana falą frustracji i złości. Myślę w ogóle, że audiobook jest świetnie zrobiony. Mamy tam losy dziewczynki Basi, która cały czas jej zachowanie jest negowane i krytykowane przez jej mamę. Basia ma też siostrę, Kasię. No i Kasieńka jest po prostu uwielbiana w domu, jest wspaniałym dzieckiem, wszystko robi świetnie, idealnie, natomiast Basia, cokolwiek by nie zrobiła, jest tą złą. Strasznie frustrująca książka, ponieważ to dziecko po prostu jest dzieckiem i tam nie ma niczego złego, co ona by zrobiła. Ja bym zrozumiała, gdyby faktycznie ona była taka, wiecie, bardzo psotna, pyskata, bezczelna, jednak nic absolutnie tam takiego nie było. Basia była naprawdę bardzo dobrym dzieckiem. Nie wiem, z czego wynika stosunek jej matki do córki. No, rzecz po prostu straszna. Matka była okropną bohaterką. Absolutnie w momencie, kiedy zaczynał się jakby jej monolog, bo mamy audiobook prowadzony z dwóch perspektyw, z perspektywy Basi i właśnie matki, i tam mamy też różne głosy. No i w momencie, kiedy matka zaczynała mówić, ja od razu zaczynałam się denerwować, bo no, brakuje mi słów. Po prostu to, jak ona traktowała własną córkę, dla mnie to było straszne. W momencie, kiedy dziecko potrzebuje największego wsparcia, bo jest jednostką, która dopiero dorasta, dojrzewa, rośnie, poznaje świat, to potrzebuje tego wsparcia i kogoś, kto będzie je trzymał za rękę i mu ten świat pokaże. To w tym momencie matka po prostu zamykała ją w tej skorupie, nie pozwalała jej na absolutnie żaden rozwój.
tak jak mówię, negowała wszystko, co robiła. Z początku ojciec jakby próbował załagodzić sytuację, jednak zagłębiając się w fabułę, ja wiedziałam, że on też ma swoje za paznokciami i później zaczęłam się zastanawiać, kto tak naprawdę jest gorszy, matka czy ojciec tutaj w ogóle w roli rodzica. No nierealne, a zakończenie po prostu było wybitne. Wisienka na torcie. Mimo tego, że jest to książka wstrząsająca, która zapewni Wam wiele emocji, frustracji, złości i żalu, smutku, naprawdę. I to jeszcze w tak krótkiej treści. To nie będzie ona moim takim ulubieńcem życia. To naprawdę świetna książka, jednak no, mi czegoś tam jeszcze w niej zabrakło, ale mimo wszystko uważam, że naprawdę każdy powinien ją przeczytać. Kolejną książką, którą już skończyłam słuchać w audiobooku, bo czytałam ją w papierze, bo wypożyczyłam z biblioteki, było moje drugie podejście do Olgi Tokarczuk, czyli Prowadź swój pług przez kości umarłych. Bardzo intrygujący tytuł i powiem Wam, że to była naprawdę ciekawa historia. Mamy tutaj bardzo charyzmatyczną główną bohaterkę, która jest też nietuzinkowa. Ona całe swoje życie poddaje astrologii. Ona uważa, że wszystko jest dyktowane gwiazdami, układem planet i tak dalej. No i akcja zaczyna się w momencie, gdy jeden z jej sąsiadów umiera, bo zakrztusił się kością czy coś takiego. No i później umiera policjant, komendant i mamy tam jeszcze jakieś inne śmierci po drodze. No i nasza główna bohaterka Janina wierzy, że są to zwierzęta, że zwierzęta są mordercami i one się po prostu mszczą za to, że ludzie na nie polują. Było naprawdę świetne. Jak bieguni bardzo mi się nie podobali. Ja się tak zniechęciłam do twórczości Tokarczuk, że myślałam, że to już jest na amen. Tak naprawdę po tej lekturze jestem w stanie czytać kolejne jej książki. Naprawdę to było świetne. Ma takie kryminalne, thrillerowe zacięcia, ale to wszystko jest ubrane w takie właśnie ramy literatury pięknej. Wyjątkowa pozycja, ja ją Wam bardzo, bardzo polecam. No i tak jak mówię, czytałam ją w papierze, później kończyłam w audiobooku. Jak ją słuchałam w audiobooku, to byłam na spacerze w lesie i wtedy ta książka jeszcze dodatkowo jakby do mnie trafiła. Bardzo przyjemnie mi się właśnie tego słuchało w otoczeniu natury. Zakończenie poniekąd przewidziałam. Jak już doszłam do tego zakończenia i ja je miałam na papierze wypisane, to miałam takie wow, no przecież to jest świetne i moment, w którym to wszystko zostało ujawnione, był po prostu wow. Naprawdę świetna książka. Myślę, że dam jej takie 4,5. Naprawdę świetnie się przy niej bawiłam. Był świetny język, świetni bohaterowie, ponownie bardzo dobrze usnuta powieść, zakończona od A do Z, nic nie zostało pominięte. Język świetny, naprawdę gorąco Wam tę książkę polecam. Jeżeli czytaliście coś Olgi Tokarczuk i Wam się nie spodobało, To koniecznie dajcie szansę tej książce i może ona zdejmie ten czar, jak było w moim przypadku. To już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jesteście fantastic. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam udało się przeczytać w styczniu. Czy macie jakieś rozczarowanie albo jakiś taki, wiecie, turbosmaczek, jakąś polecajkę. Napiszcie mi koniecznie na dole, ja sobie to chętnie przeczytam. Może powiększę swoje TBR-y, przyszłe TBR-y o te książki. No i to tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Pa! Od pa, b, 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 d, d, d. Oj, brakuje mi słowa.